Michał Szpak ujawnił, że jest panseksualny. Nagle powiedział o związku. Michał Szpak to jedna z najbardziej kontrowersyjnej postaci na polskiej scenie muzycznej. Jakiś czas temu gwiazdor wyznał, że jest panseksualny. Teraz otworzył się na temat związku. Michał Szpak o swojej orientacji. Barwny wizerunek Michała Szpaka od lat jest stałym elementem nagłówków, jednak artysta konsekwentnie chroni swoje życie prywatne, w tym związki, trzymając je z dala od mediów. Wcześniej jednak zrobił wyjątek w wywiadzie dla Twojego Stylu, gdzie otwarcie zadeklarował swoją panseksualność, wyjaśniając, że zakochuje się w konkretnej osobie, a nie w jej płci. Gdybym miał jednoznacznie siebie określić, jestem panseksualny. Uważam, że każdy, niezależnie od płci kulturowej, tożsamości płciowej i orientacji seksualnej, zasługuje na miłość. Jestem queerowy, nie identyfikuję się z żadną płcią. Tam naprawdę żyję tu i teraz. Żyję chwilą, postawił sprawę jasno. Czy Szpak obecnie jest w związku? Wprost wyznał. Czy Michał Szpak jest w związku? Życie uczuciowe Michała Szpaka budzi ogromną ciekawość publiczną, jednak wokalista pozostaje nieugięty, odmawiając poruszania tematu związków w rozmowach z prasą. Ta dyskrecja nie zniechęca jednak dziennikarzy, którzy regularnie ponawiają próby dowiedzenia się, czy serce artysty jest wolne. Tym razem szansę wykorzystał reporter telemagazynu, który zapytał o tę kwestię bezpośrednio. Nie wiem, zadałem właśnie pytanie magicznej kuli, która była po drugiej stronie tego studia. Powiedziała mi, że na pewno nie w przyszłym roku znajdzie miłość. Przyp.red. Michał Szpak o znalezieniu miłości. Po nawiązaniu wzajemnego zrozumienia artyści postanowili wejść w nietypowy zakład, kto z nich pierwszy znajdzie miłość. Reporter stwierdził, że ciekawe jest to, kto pierwszy się zakocha. Możemy się założyć, a później zweryfikujemy, odpowiedział Szpak. Reporter rzucił anegdotką, że on urodził się nawet w dzień singla. Niech tak będzie, jeśli singiel ma być szczęśliwy, to niech będzie singlem, podsumował Michał. Zgadzacie się z jego podejściem?